Skończyłem już kolację i w tym samym budynku, w którym znajduje się hotel, tam jest hotel, można tutaj wjechać schodami na górę i tutaj są normalnie jakieś biura, restauracje, nie wiem, tutaj jakiś e, jubiler. Ciekawe to jest zorganizowane. Tutaj z góry możecie zobaczyć, o tam jest recepcja z hotelu, tam gdzie te panie są windy i mogę wjechać tam na swoje pięterko. Tam jest restauracja, momencik, zaraz ujmę to. O, tam jest restauracja, w której byłem. Może to się atrium nazywa takie coś, ja już sam nie wiem. W każdym razie ja pamiętam, że tutaj kiedyś byłem. Naprawdę, ta, ta, ta sama ta pani mnie zapytała, bo tam chyba moje nazwisko znaleźli. No i się pyta, czy byłem u nich kiedyś. Tylko im się numer paszportu nie zgadzał, no i w sumie jest dobrze, ponieważ paszport ostatnio zmieniałem. I coś mi się teraz przypomina, że faktycznie, nie wiem, czy pięć, czy sześć lat temu, ale byłem tutaj jakiś czas temu. No człowiek tyle podróżuje, że już się potem zatraca. I pamiętam, że też chyba nagrywałem wtedy pokój w hotelowy. Tak, nagrywałem go, bo był taki bardzo rozbudowany właśnie, nawet jeszcze większy od tego, co mam teraz. <laughs> Masakra. Dobra, zmykam na górę. W takich lepszych hotelach nie pojedziecie windą na górę, na dół tak, ale na górę nie pojedziecie, jak właśnie karty nie użyjecie. To chyba za wolno. Albo nie, tutaj coś nie działało ostatnio, chyba, nie wiem, czekajcie. Yy. A, muszę wyłączyć. Kurde, akurat jak zacząłem tego używać, to weszła jakaś czwórka Chińczyków, a nie chcę tutaj ludzi nagrywać, bo to jest bardzo niemile widziane, jeżeli nagrywa się gości hotelowych. Yy, wiem, że wielu z was chciałoby, żeby nagrywać ludzi, ale ja nie mam do tego takiej odwagi cywilnej, żeby, bo to jest tam, mówię, to jest niemile widziane. Jak ktoś jest taki, nie wiem, bezczelny cham i tak dalej, jak go wyrzucą drzwiami, wejdzie oknem, no to wiadomo, będzie nagrywał, najwyżej go tam opierdzielą, ale mała szansa, że znajdą ten filmik na, na YouTubie i go tam y, zgłoszą. A ja czegoś takiego zwyczajnie nie lubię. Ja szanuję innych ludzi i wiem, że sobie nie życzę takiego nagrywania przypadkowego. No hejka. No nic, przygody ciąg dalszy, jest godzina, zbliża się godzina e, piąta rano, gdzie to jedziemy? Dwójka. Zbliża się godzina piąta rano i najwyższy czas, żeby opuścić hotel i pojechać na statek. Okazuje się, że nie mogę ze statkiem do Chin płynąć, tylko najwyżej do Kuantan, to jest, to jest w Malezji. Ale wszyscy mają nadzieję również, że uda się tego uniknąć. No i że wszystko pójdzie tak jak należy i skończę tą pracę e, teraz, tutaj jeszcze w Singapurze. Oby, oby. Samochód już na mnie czeka, a tutaj widzę jakiś dżentelmen przywiózł gazety na skuterku. Da się, da się. <laughs> Czekam na kierowcę, bo poszedł jeszcze coś załatwić i będziemy jechać. No i jednak muszę płynąć łódką na statek.
Jestem już na, jestem już na statku, kurczę, powtórka z rozrywki, te wszystkie, bo to jest, chodzi też, to jest statek wyprodukowany, tam zbudowany w Stoczni Szczecińskiej. To była cała taka seria statków i jestem na którymś z kolei już tych statków, one wszystkie takie podobne i zawsze jestem w tej samej kabinie, to jest kabina pilota na mostku, bardzo dziwne miejsce. <laughs> Nie będę już, znaczy może pokażę tak tylko pobieżnie. Jest łóżko, jakaś sofa. Nawet jakiś komputerek tutaj mają, widzę, wystawiony. W każdym razie oni teraz, nie mam teraz zezwolenia, żeby od razu teraz zacząć pracować, więc mam jakieś dwie trzy godzinki, żeby się, żeby się dodatkowo przespać. Mam nadzieję, że się uda, bo strasznie ten jetlag, jetlag daje popalić. Teraz w Polsce, no nie wiem, która będzie, jakaś pierwsza w nocy czy druga, no więc wiadomo, to człowiek rozsądnie nie myśli. W każdym razie prześpię się teraz na szybciutko, mam nadzieję, że zasnę, no a potem jak wstanę, to będę działał. Statek ma zostać tutaj jakieś maksymalnie czterdzieści godzin, jeżeli to jest prawda, i będę mógł normalnie w spokoju popracować. To jeszcze tutaj w Singapurze wrócę na ląd i będę stąd prawdopodobnie do Chin leciał, a nie będę z nimi płynął. To w sumie tak nie mogę z nimi płynąć, tylko mogę z nimi płynąć do, do Malezji. <laughs> Dobra, no trzymajcie się, do później. No hej, jest już godzina dwudziesta druga, piątek jak się nie mylę. Jestem, jestem padnięty, ale taki dosyć zadowolony, ponieważ no nie poszło najgorzej, ale też nie poszło najlepiej. Będę musiał, e, bo w najlepszym przypadku mogłem już dzisiaj wracać do Singapuru i z Singapuru lecieć do Chin i tak dalej, jakbym skończył wszystko, ale aż tak różowo nie było, strasznie dużo, strasznie dużo różnych problemów i dlatego będę musiał zostać trochę dłużej, a tu trochę dłużej wiąże się z tym, że będę musiał wypłynąć z nimi do Malezji, bo oni jutro około dwunastej wypływają, a już teraz w nocy nie, nie ma sensu kontynuować, wszyscy poszli spać i tak dalej. No więc plan jest taki, że płynę z nimi i oby, oby to się ułożyło. E, lubię nagrywać takie właśnie momenty jak teraz, dlatego że e, jak będę oglądał ten filmik w domu, no to będę uśmiechnięty, bo wiem, jak ta cała sprawa się zakończyła. Ale teraz, w tej chwili, jak tutaj stoję, no to jest tragedia, tak? Ponieważ wiem, że wiem, ile pracy jeszcze przede mną, jakie ciężkie problemy mam do rozwiązania, no i że potem jeszcze ten wylot do Chin i tak dalej, to wszystko jeszcze przede mną. A jak będę oglądał ten filmik, to już to będzie za mną. I będę mógł sobie tylko wspominać, kurde, Sebastian, nawet nie wiesz, co ci jeszcze czekało, ale dałeś radę. <laughs> Oby, nie? Oby. Dobra, idę spać, cześć.
No hej wam, jest druga w nocy z soboty na niedzielę. Płyniemy właśnie z Singapuru do Malezji, do Kuantan, czy jakoś tak, nie pamiętam. I dlaczego o tej godzinie nagrywam leżąc w łóżku? Bo zasnąć nie mogę, jestem taki śpiący, ale nie mogę zasnąć, takie są wibracje na tym statku, tak? Musicie wiedzieć, że na statku problemem nie jest hałas, tylko wibracje. Nie wiem, czy chwilkę będę milczał i ciekaw jestem, czy usłyszycie w ogóle, jak to wszystko się trzęsie, albo dotknę kamerą, o, dotknę, czekajcie, dotknę ściany, ciekawe, czy to się przeniesie na kamerę. O, w każdym razie, jako osoba nieprzyzwyczajona do takiego żeglowania, <laughs> żeglowania, do pływania, mam problem zawsze, aby zasnąć, zarówno jak są wibracje takie jak tutaj, oraz jak, jak statkiem za bardzo kołyszę. Jutro mam nadzieję, że skończę swoją pracę, ale no nie wstanę znowu zbyt wcześnie, bo pewnie rano będę odsypiał. <laughs> Nic, trzymajcie kciuki, żebym zasnął. Chyba że zmęczę się jeszcze bardziej, nie wiem, włączę sobie Star Treka albo coś. No hej wam, jest niedzielny wieczór, jutro rano będziemy na miejscu w Malezji. Ktoś ostatnio pytał mnie, jak to jest, gdy jest burza na statku i no i wykrakał. Nie wiem, czy uda mi się jakiś piorun teraz nagrać, bo tak co powiedzmy kilka minut coś błyska. Byłoby miło, ale znając moje szczęście to nie. <laughs> W każdym razie ciekaw jestem, czy uderzy w statek i jakie to ma konsekwencje. Dobra, nie będę tak trzymał włączonej kamery, bo szansa mała, że akurat teraz coś błyśnie. To błysło. <laughs> Wykrakałem. <laughs>
Pwede ka na nga dyan mag-drink. ten minutes na lang. Ako, pwede ka na magbukas dyan. ten minutes na lang.
Wpływamy właśnie do portu w Malezji, jest poniedziałkowe południe. Ja już skończyłem pracę i teraz się muszę zorientować, co dalej. Pierwszy raz jestem w Malezji. Kuantan, czy jakoś tak się tutaj nazywa. Widzę, że Chińczycy z nimi interesy kręcą. <laughs> Jadę bezpośrednio ze statku na lotnisko. Ten cały port, jak widać, jest wypełniony takimi...
Before you always coming here.
To się nazywa
Mm.
Yeah, the ship always coming here.
bauxite, czy jakoś tak.
Yeah, yeah, ship always coming here.
I oni to wszystko, cały ten ładunek, co widzicie,
So you're not see it like this, eh?
Yeah, yeah, before. No, no like this.
oni to wszystko do Chin wysyłają, ponieważ Chińczy, Chińczycy potrzebują tego
No, very worse.
This, this is only new, new cargo.
surowca do produkcji stali.
New cargo until until November last year.
Before, no. Ah, November last year, yeah. Bauxite.
What car is this, my friend?
Exora, Proton Exora.
Mm, it's like Innova from Toyota.
No, no, no.
It's uh, say just like.
Jestem teraz w jakimś biurze. Zobaczcie, ten co grał w Matrixie, tylko biała wersja. Dziwne to biuro, paszport odzyskałem. Chyba imigracyjny urząd tu jest. I'm sure it is not a snake. <laughs> To są tropiki, tak gorąco tutaj. Człowieka się poci nawet jak się nie rusza.
Do you have, do you have that? Do you have that sound in your country?
No. <laughs> Zobaczcie, co cholera z daleka wypatrzyłem. Yy... Gdzie to jest tam? Pierwszy raz w życiu na żywo małpę widzę. <laughs> Patrzą na mnie troszkę jak na idiotę, że małpie się przyglądam i nagrywam. No tego się nie spodziewałem, że wyjdę sobie z biura i będę małpę widział na żywo.